W weekend na Międzynarodowych Targach Poznańskich można było spróbować specjałów regionalnych z czternastu województw oraz z Chorwacji, Ukrainy i Korei Południowej.
To wielkie święto żywności, potraw regionalnych, to wielkie święto również tradycji i kultury, bo tradycja i kultura regionów polskich związana jest bardzo z jedzeniem. To również święto żywności, która coraz częściej trafia na stoły w Polsce, jest coraz bardziej modna. To również y, żywność, która odnajdywana na sklepach w półkach. To, to znaczy, że przez dwadzieścia dwa lata Targów Smaków Regionów wykreowaliśmy z regionami modę na to jedzenie.
Najlepsi producenci żywności otrzymali specjalne medale i wyróżnienia. Wśród medalistów jest Spółdzielnia Mleczarska z Wrześni, która już po raz piąty otrzymała medal, tym razem za serek śmietankowy.
Wszystkie nasze wyroby mają czystą etykietę, czyli nie ma tam żadnych stabilizatorów, konserwantów, które by po prostu szkodziły marce naszych wyrobów.
Podczas targów promowano nie tylko towary z różnych regionów, ale również miejsca, w których można ich skosztować. Wystawiali się między innymi restauratorzy, którzy coraz częściej stawiają na własne autorskie dania. Z położonej w Wielkopolsce Olandii można przywieźć nie tylko miłe wspomnienia, ale również zaopatrzyć swoją spiżarnię w zdrowe produkty.
To jest około dziewięciu produktów takich przygotowywanych z produktów pochodzących stricte od nas. Mamy też alkohole, które są do nas pod naszą marką robione. Pracujemy nad tym, żeby mieć swoją winnicę i już za dwa lata właśnie będziemy mieć swoje wina.
Podczas targów prowadzono również warsztaty kulinarne, uczono między innymi jak nie marnować żywności.
Banki Żywności Lokalne z Wielkopolski prezentują swoje techniki gotowania tak, żeby tej żywności zmarnować jak najmniej. Jak użyć to, czego nie zjedliśmy jednego dnia, do dania na drugi dzień, kolokwialnie mówiąc. Szanujmy żywność, nie wyrzucajmy jej. Tego typu warsztaty pokazują nam, jak wykorzystać to, czego nie wykorzystaliśmy wcześniej.
Targi Smaki Regionów odbyły się po raz dwudziesty trzeci.